Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. W dzisiejszym filmie pochylimy się nad tematem nienawiści do samego siebie. Wielu z nas na ścieżce naszego rozwoju, bądź jeszcze zanim na nią wkroczyliśmy, mamy w sobie coś, czego nienawidzimy. To może być jakaś część ciała, jak uda, brzuch, włosy, oczy. To może być cecha charakteru albo sposób, w jaki zachowujemy się, kiedy jesteśmy w pewnych sytuacjach. Cokolwiek to jest, myślę, że będziemy w stanie się dzisiaj z tym zmierzyć. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda E F T, zobacz sobie ten film, w którym króciutko opisuję tą metodę i wtedy do nas wróć. A reszta, przypominam też o tym, że im bardziej specyficzny będzie twój, twój tapping, tym lepsze osiągniesz rezultaty. Dlatego pamiętaj, możesz zmieniać moje zdania, możesz je uzupełniać i kiedy na przykład ja będę mówić nienawidzę tego, to powiedz nienawidzę moich nóg, albo nienawidzę, że krzyczę na moje dzieci, albo cokolwiek innego to jest. Więc jak jesteś gotowy, to chciałabym Cię zaprosić do tego, żebyś zamknął, zamknęła oczy i wczuł się w to uczucie nienawiści. I zaobserwuj, gdzie czujesz tą nienawiść w ciele. I na skali od zera do dziesięciu, jak intensywnie ją odczuwasz. I bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Zaczynamy na karate chop. Jak masz chwilkę, to może polub to wideo, będzie, będę bardzo wdzięczna. Pomimo tego, że nienawidzę tego w sobie, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że naprawdę tego w sobie nienawidzę, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo tego, że naprawdę tego w sobie nienawidzę i chciałabym to zmienić, ale jestem zbyt zajęta dowalaniem sobie za to. I pomimo tego, że naprawdę tego w sobie nienawidzę, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. Każdą inną osobę, która jest związana z tymi okolicznościami. Każdą inną osobę, która nauczyła mnie tego, żeby nienawidzić siebie samej. Przechodzimy na punkt trzeciego oka. Naprawdę nienawidzę tego w sobie. Naprawdę nienawidzę tego w sobie. Ale taka jest prawda.
To jest to coś, co jest częścią mnie. I nieważne, jak bardzo tego nie lubię, nie ma sensu kłócić się z faktami. Muszę tutaj po prostu siedzieć i nienawidzić tej części mnie. Tak naprawdę to wolałabym kochać siebie. To byłoby dla mnie dużo lepsze. I dużo lepsze dla wszystkich wokół mnie. Jeśli naprawdę bym kochała siebie, jeśli kochałabym siebie bezinteresownie, nawet wtedy, kiedy coś tam ze mną jest nie tak, to i tak decyduję się kochać siebie. Decyduję się uwolnić tą nienawiść. Uwalniam całą tą nienawiść, ponieważ nienawiść jest toksyczna. I mam już tego kompletnie dosyć. I kocham to w sobie. Kocham to, że nie toleruję nienawiści. I to, czego nienawidzę sama w sobie, może jest to coś, co jestem w stanie zmienić. I mogę bardziej zm-, zmienić to bardziej efektywnie moją miłością. Ponieważ jeśli nienawiść miałaby działać, to już by zadziałała. Im bardziej tego nienawidzę, tym więcej temu daję siły. A ja już nie chcę tego robić. Może jest to coś, czego nie mogę zmienić. Czy jest to coś, co mogłabym się nauczyć doceniać? Może jest w tym jakiś dar. <laughs> Haha, co za bzdury. Hmm, może. Uwalniam całą tą nienawiść. Uwalniam ją z całej mojej przeszłości.
Uwalniam wszystkie te programy związane z nienawiścią. I kocham siebie. Uwalniam jakiekolwiek blokady z tym związane. Otwieram się na możliwość, żeby doceniać to w sobie samej. Żeby znaleźć dar w tym. Tak, żebym mogła zamienić to na coś pozytywnego. To jest dla mnie prawdziwa okazja. A ja decyduję się czuć się z tym dobrze. Naprawdę uczę się teraz, jak kochać siebie samą. I to jest dla mnie naprawdę dobre. I to może być prawdziwym darem dla innych również. I mogę pokazać innym, jak to robić. Naprawdę kocham teraz siebie. W ciele, w duchu i w umyśle. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I wczuj się znowu w tą nienawiść. I znowu oceń ją na skali od zera do dziesięciu. Otwórz oczy. I co? Mam nadzieję, że coś się ruszyło na tej skali. Najlepiej w dół. A jeśli się ruszyło w górę, to nie martw się, to też jest dobrze, bo to znaczy, że znaczy w coś trafiłyśmy i w coś trafiliśmy i, i teraz można iść z tym do przodu. Warto sobie zapisać wszystkie emocje i wspomnienia, które się pojawiły i spróbować znaleźć odpowiedni tapping, bądź spróbować zrobić tak tapping samemu na tą emocję, bądź na to wspomnienie, które się pojawiło. Ten tapping to jest takie obieranie cebuli i dokopywanie się do innych aspektów i do wszystkich krzywdzących sytuacji w naszej przeszłości, często z naszego dzieciństwa, więc nie poddawaj się za szybko, to wymaga trochę pracy, ale rezultaty są tego naprawdę warte. Miłość do siebie jest największym darem, jakim jesteś w stanie dać sobie samemu, samej oraz wszystkim innym wokół ciebie, ponieważ kiedy pokochasz siebie bardziej, to będziesz w stanie dać dużo więcej miłości wszystkim wokół Ciebie. Chciałabym dodać, że jeśli mam wkład w Twój samorozwój i Ty w zamian za to chciałbyś wspomóc mój samorozwój, to zapraszam do opisu filmu. Tam jest sposób, w jaki możesz to zrobić. Jak zawsze dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.